Na polskich drogach dochodzi rocznie do około 50 tysięcy wypadków drogowych, w których ponad 63 tysiące osób zostaje rannych. Dzięki uprzejmości WORD-u podkładki samochodowe będą zabezpieczać dzieci, które muszą być transportowane do placówek opiekuńczych.
Mamy taką przyjemność odbierać ufundowane przez Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego podkładki zamiast fotelików, które przez samorząd województwa będą przekazywane Powiatowym Centrom Pomocy Rodzinie, Zespołom Interwencji Kryzysowej, które to zabezpieczają dzieci, takie właśnie do 12 lat, do 150 wzrostu, które według prawa ustawy o ruchu drogowym muszą być przewożone specjalnie. Są zabezpieczane przed patologicznymi wydarzeniami w biologicznej rodzinie.
Wzrost liczby ofiar na drodze powoduje, że zostają przeprowadzane akcje edukacyjne. Dzieci zabierane rodzinom patologicznym muszą być szczególnie otoczone opieką podczas transportu.
Podczas takich interwencji bardzo często niestety jedyną możliwością jest przewiezienie dziecka do placówki opiekuńczo-wychowawczej bądź do innej najbliższej rodziny. I dotychczas ani pomoc społeczna, ani policja nie była wyposażana w takie odpowiednie foteliki. Stąd dzięki uprzejmości WORD-u od dzisiaj, myślę, sukcesywnie ośrodek będzie wyposażał za naszym pośrednictwem samorządy w takie właśnie podkładki.
Przekazanie fotelików jest bardzo ważnym wydarzeniem, dlatego że bezpieczeństwo dzieci jest najważniejsze.